Po wakacyjnej przerwie wznawiamy cykl programów cieszących się ogromną popularnością Spacerkiem po Wolsztynie.
Dzień dobry Państwu. I po tych długich upałach i tych kilku zimnych dniach spotykamy się ponownie na spacerku po Wolsztynie. Serdecznie Państwa zapraszam. Ale najpierw chciałem kilka spraw organizacyjnych przekazać Państwu, ponieważ dużo ludzi mnie pyta, co jest z wolsztyńskim słownikiem biograficznym. Wobec tego informuję, że maszynopis został złożony w drukarni w Poznaniu, no i trochę wydawnictwo zmienia nam terminy. Teraz ostatnio znowu dało nam propozycję, że dopiero będzie to wydrukowane w drugiej połowie, pod koniec sierpnia. I następna sprawa, to chciałem bardzo serdecznie podziękować Państwu, którzy mi pomagacie w zbieraniu informacji, dajecie mi stare fotografie starego Wolsztyna, a więc panu Urbaniakowi Heniowi serdecznie dziękuję, panu Świniarkowi, mistrzowi Krawieckiemu bardzo dziękuję i bardzo dziękuję panu Krysmalskiemu za zdjęcia. Tutaj, gdzie ja w tej chwili stoję, w okresie przedwojennym znajdował się barak, w którym była szatnia. Państwu pokazywaliśmy już poprzednio tą wierzbę płaczącą nad jeziorem. Ona stała nad samym brzegiem. Teraz troszeczkę o parę metrów brzeg jeziora został przesunięty. Oczywiście mola nie było. Nie było również tej budowli, która jest za mną, ponieważ ona dopiero została wybudowana, gdy prezesem PZGS-u, czyli Powiatowego Związku Gminnych Spółdzielni, był pan Sylwester Mańczak. Tutaj zaraz przede mną, proszę Państwa, rozciągał się park, prywatny park tych dwóch niemieckich właścicieli, o których dzisiaj będziemy mówili. A więc park prywatny dwóch niemieckich, jednych z najbogatszych mieszkańców Wolsztyna. I proszę Państwa, przejdziemy od frontu zobaczyć tą budowlę, ten obiekt. Tak. I proszę Państwa, tak jak ciągną się pod dachem te małe okienka, to jest stara budowa. Tu był ten szpichlerz. Obok już jest to dobudówka i tamten drugi sklep, tamto wejście, to jest wszystko już nowe. To była wszystko własność pana Kina.
Bardzo bogatego, jak wspomniałem, ale i bardzo poczciwego Niemca. <clears throat> Była to niemiecka spółka rolnicza. Tutaj handlowano węglem, nawozami sztucznymi, materiałami budowlanymi, narzędziami rolniczymi, no i różnymi innymi narzędziami. Tutaj również ten pan miał dwoje dzieci, syna i córkę. I tu ciekawe zdarzenie, mianowicie syn zdał maturę tu w miejscowym gimnazjum i liceum w Wolsztynie. Nie jeździł do Leszna, mimo że w Lesznie było gimnazjum niemieckie, to tu kończył. I później, gdy latem w 1939 roku z Wolsztyna i z okolic dużo młodzieży niemieckiej uciekało przez granicę do Rzeszy Niemieckiej, chcąc uniknąć mobilizacji do Wojska Polskiego, ojciec powiedział synowi, że tu żeś się wykształcił, tu mieszkasz, tu jest nasz majątek, będziesz służył Wojsku Polskim. No i został zmobilizowany do polskiej armii. We wrześniu w 1939 roku pod Warszawą dostał się do niewoli niemieckiej i przewieziony wraz z innymi polskimi jeńcami, żołnierzami na teren Niemiec, Brandenburgii. Dopiero na terenie tego obozu jenieckiego został zwolniony jako Niemiec, jako syn Niemca, który został zmobilizowany do armii polskiej. <clears throat> Niedawno był tutaj, odwiedził, włada jeszcze językiem polskim i opowiada swoje przeżycia. Po krótkim pobycie w domu został ponownie zaciągnięty już teraz do wojska niemieckiego i do Afrika Korps. To był ten korpus afrykański generała, a później feldmarszałka Rommla. W Polsce na Pustyni Błędowskiej, na Śląsku te oddziały niemieckie przygotowywały się do walk w Afryce. <clears throat> W Afryce dostał się do niewoli amerykańskiej i wraz z innymi jeńcami niemieckimi został wywieziony na teren obozu jenieckiego, ale już w Stanach Zjednoczonych. Doczekał tam końca wojny. Po wojnie podjął pracę w Stanach Zjednoczonych i był aż gdy osiągnął wiek emerytalny. Później dopiero powrócił tutaj do Niemiec, odszukał swoją siostrę, która przebywała w Berlinie Zachodnim.
<clears throat> Ożenił się, żona rozumie po polsku, chociaż nie mówi. On nadal mówi świetnie po polsku. Wszyscy już teraz mieszkają w Berlinie Zachodnim. Wiadomości miał o swoim ojcu, który zginął w 1949 roku. Tak on twierdził, że rozjechany przez czołgi radzieckie na terenie Niemiec. <clears throat> Ten pan, właśnie ten młody Kin, rozmawiał z panem Urbaniakiem w języku polskim całkiem swobodnie, mimo że tyle lat był poza obszarem językowym polskim i poza Wolsztynem. Zwiedził tą posesję i stwierdził właściwie, że oprócz ziemi to tutaj już nic nie ma z tego, co miał jego ojciec. O, jesteśmy na podwórzu tego przedsiębiorstwa i tu, gdzie przebiega ten płot żelazny, ta otwarta brama, to tu się zaczynał ogród warzywny i zaraz potem tu widać to duże drzewo, tam i w lewo aż do jeziora ciągnął się ten park. Z tego parku korzystał również sąsiad następny, też bogaty Niemiec, ten żelazny Schulz. I proszę Państwa, widać tutaj jeszcze te stare zabudowania po prawej stronie z tymi schodkami. Tam znajdowały się stajnie dla koni, ponieważ tutaj transport był konny, były takie dwa duże, ciężkie konie rasy meklemburskiej dla przewożenia towarów. Jeszcze dalej, proszę Państwa, w prawo, gdy się już kończą te magazyny, to jest jeszcze wszystko stare z tamtych czasów, jest taka przerwa, tam znajdował się mały budynek mieszkalny, w którym mieszkał pan Cieślik, woźnica zatrudniony w tej firmie. I jeszcze dalej w prawo, proszę Państwa, tutaj gdzie jest ten duży biały dom, to jest wszystko już poprzerabiane, to był dom mieszkalny i z przodu w tym domu mieszkalnym znajdował się sklep żelaza, a od tyłu i całe piętro był to budynek mieszkalny właściciela pana Kina.
Dzień dobry, przepraszam.
Tak, i tu mamy teraz to, co już należało do Szulca. Zbudowali to też PZGS, przebudował, to jest nowe. A w prawej stronie jest zachowany jeszcze ten budynek. On uległ spaleniu w 1945 roku. Prawdopodobnie żołnierze radzieccy zapruszyli tutaj ogień i to uległo spaleniu. Został potem odbudowany, chociaż był to dom dwupiętrowy. Cały dół zajmował sklep również z narzędziami rolniczymi, I z wszystkimi narzędziami, no, do drewna, do metalu, gwoździe, blacha, łańcuchy, powrozy i tak dalej. Nazywany stąd był on żelaznym Szulcem. Była to niemiecka wielkopolska hurtownia żelaza i narzędzi materiałów budowlanych. Był tutaj hurt i detal. Była to czysto niemiecka, z niemieckiego kapitału założona spółka. W porównaniu do tego poprzedniego pana Kina, bardzo porządnego Niemca, ten tutaj był bardzo wojowniczy, występował wrogo przeciwko Polakom, a zwłaszcza po wkroczeniu Niemców tu na teren Wolsztyna 7 września w 1939 roku. Bardzo dużo było tutaj zatrudnionych ludzi, zwłaszcza w biurze, które znajdowało się w parterowym budynku, tam gdzie jest w tej chwili taki postawiony barak, gdzie jest ta tania odzież. Kilku Niemców, młodych Niemców, którzy przybywali z Rzeszy Niemieckiej. No dzisiaj to już możemy się łatwo domyślić, że byli to przeszkoleni pracownicy Abwehry, a więc wywiadu sił niemieckich, względnie innych organizacji paramilitarnych, czy nawet z partii NSDAP. Oni tu organizowali Niemców, oni ich przygotowywali, oni ich wykorzystywali do działalności szpiegowskiej na rzecz III Rzeszy. Gdy wspominałem o ucieczce młodych Niemców latem w 1935 roku w obawie przed mobilizacją, również i tu tych młodych kilku Niemców zatrudnionych u Szulca, żelaznego Szulca, uciekło do Niemiec. Jeden z nich potem wkraczał od razu na czele niemieckich oddziałów i został pierwszym burmistrzem miasta Wolsztyna. Było prawo III Rzeszy ustanowione przez Hitlera, że żaden z Niemców miejscowych nie może zajmować stanowiska ani burmistrza, ani starosty. Stąd pierwszym starostą był starosta z Zielonej Góry i pierwszym burmistrzem w Niemczech był właśnie ten też z głębi Rzeszy, Niemiec przeszkolony w Niemczech, długoletni już członek NSDAP. Jeszcze taka druga ciekawostka, proszę Państwa. Miał on tutaj córkę i dwóch synów. Jeden bardzo brzydki, bo i krzywe nogi i rudy, i charakter również miał bardzo brzydki. Potem on już był nie tylko członkiem NSDAP, gdy wkroczyli Niemcy, ale również należał do organizacji SS i bardzo wrogo odnosił się do Polaków. Drugi był przyjaźniej ustosunkowany i ta córka też. Pani Rabiżanka, emerytowana już nauczycielka, przed wojną jeszcze udzielała właśnie tym dwojgu dzieci języka polskiego w domu. Chodziło o to, by oni mówili w poprawnym języku polskim. I teraz jeszcze zapraszam Państwa na dziedziniec. Tak, widać przed nami zachowane stare jeszcze sprzed wojny budowle, magazyny, ten charakterystyczny pruski mur, a więc ta konstrukcja drewniana wypełniana później cegłą. Potem dalej w prawo jest już wysoka brama. Tam widać wyraźnie, że zdjęto ten sufit, ponieważ ten sufit stanowił również wcześniej dla piętra podłogę, ponieważ na piętrze znajdowała się dalsza część magazynów. Ówczesne środki transportu nie były takie wielkie, więc to wystarczyło. Obecnie, ponieważ są te samochody wysokie, załadowane, trzeba było to zdjąć i to, co jest jeszcze dalej potem budowane za tym, to już jest nowa rzecz, tego przed wojną nie było. I tutaj po prawej stronie jeszcze mamy również taki piętrowy magazyn, to jest oryginalne. Natomiast tutaj bliżej nas, tu znajdowały się boksy na opał, ale to potem podciągnięto dachy, zrobiono z tego parterowe magazyny. I ja z Państwem będę musiał się pożegnać, ponieważ nasz czas antenowy dobiegł końca i wszystkich Państwa, którzy chcą, zapraszam na następny spacerek po Wolsztynie. Do widzenia Państwu.